Cześć kochani. Chciałam dzisiaj z wami porozmawiać o naszej podświadomości i o tym, jak ta nasza podświadomość troszkę nam przeszkadza. Na przykład w wyzdrowieniu. Otóż, jeżeli spytam was, czemu nie możesz wyzdrowieć, to żaden z was nie powie mi, bo lubię być chory, bo tak mi jest dobrze. A tak naprawdę podświadomie opłaca nam się często być chorym, czuć się źle. I myślę, że warto to przed sobą przyznać, że zawsze z tego, co jest z nami nie tak, z tego, co jest źle, z tego, jak cierpimy, z tego, jak nie możemy czegoś zamanifestować, mamy jakąś korzyść. I dla mnie to jest na przykład uzyskać miłość, uzyskać współczucie, troszkę się pożalić, politować, bo być może we mnie podświadomie jest jakieś, um, jakaś, jakieś przekonanie, że nie zasługuję na tę miłość po prostu za to, że jestem. I jakaś część mnie, może nazwę to podświadomością, okej, jakaś część mnie chce tą miłość otrzymać właśnie w ten sposób, przez to, że jestem chora. I wtedy no już przecież muszą mnie kochać, bo jestem taka biedna. Czy nie? Może właśnie tak. Może właśnie to jest mój sposób na uzyskanie miłości, bo być może nie mam jeszcze tak bardzo ugruntowanej miłości do siebie, w sobie, że jest jakieś takie przekonanie wdrukowane, jakiś schemat, może z dzieciństwa, może nie z tego życia, a może i jedno, i drugie, ale jest, że nie kocham siebie wystarczająco, żeby nie oczekiwać od innych, że będą mnie kochali. Że nie czerpię tej miłości z siebie, tylko chcę ją czerpać z zewnątrz, a Nie czuję do końca, że na nią zasługuję, więc jestem chora. I jak tu nie kochać chorej osoby? No, bo to jest właśnie taki mój ostatni bastion, który być może blokuje mnie przed wyzdrowieniem. Żeby odrzucić to. Odrzucić to, że najpierw przyznać, a potem odrzucić. Przyznać, że są korzyści z tego, że jestem chora, że mam z tego korzyści. I odrzucić to, wierząc, że mogę też te same korzyści mieć na wyższym poziomie. Czyli mogę tą samą miłość mieć na wyższym poziomie, na przykład z siebie. I na przykład wtedy przygrawituję do siebie osoby, które będą mnie kochać za to, kim jestem, nie za to, czy jestem chora, czy zdrowa, żeby mi pomóc, ale za to, kim jestem. Więc jeśli chcesz wyzdrowieć, to taka jest moja propozycja. Zapytaj siebie, jakie są korzyści dla ciebie z tego, że jesteś chora? W czym to tobie pomaga? Może też, tak jak ja, chcesz czyjąś miłość, może chcesz czyjąś uwagę, może boisz się pracować i jest ci wygodnie być na rencie, może jeszcze jakiś inny powód. Może boisz się spełnić swoją, swoją pasję, swoje powołanie i jak jesteś chora, to nie musisz, bo masz wymówkę. W czym jeszcze może być twoja choroba wymówką? Dlaczego ci się opłaca trwać w tym? Może już wystarczy tych wymówek. Może tak naprawdę jesteś gotowy, gotowa się zmienić i uzyskać to, co ci daje choroba w inny sposób, bo to jest okropny sposób, najgorszy cierpieć. Czy to w przypadku miłości, czy w przypadku jakimkolwiek innym, to jest najgorszy sposób. Wiem to z własnego doświadczenia, jak wiecie. Zapytaj siebie, co możesz dla siebie zrobić? Czy jesteś gotowy przyznać, co ci daje ta choroba? I jak już przyznasz, to tak naprawdę najtrudniejszy krok jest za tobą. Jeżeli przyznałeś, że opłaca ci się być chorym z takich i takich powodów. Bo odrzucenie tych powodów, jak już jesteś ich świadomych, jest łatwiejsze niż jak w ogóle sobie nie zdajesz z nich sprawy. Bo jak można wyleczyć coś, czego nawet sobie nie uświadamiamy? Nie można, a przynajmniej trudno. Można nakleić plaster, ale wyleczyć się chyba nie da. Więc, kochani, pomyślcie o tym.
Jakie korzyści daje wam ta choroba? Pomyślcie. Kocham was bardzo. Całuję wiosennie. Blessing.